Doznał w tym sezonie pierwszej porażki. Poznaniacy grają w błękitnych strojach, przyjechali do Katowic z chorym i siedzącym na ławce rezerwowych bramkostrzelnym Andrzejem Juskowiakiem. Bohaterem meczu był bramkarz gospodarzy Janusz Jojko, który interweniował wielokrotnie znakomicie. O losach spotkania rozstrzygnęły ostatnie minuty. W ostatnich 20 minutach widzowie obejrzeli 4 bramki. Najpierw Krzysztof Walczak wykorzystał znakomite podanie Wołowicza i głową zmusił do kapitulacji bramkarza poznańskiego Lecha Sidorczuka. W 33 minucie pierwszą swą bramkę ligową zdobył Dariusz Wolny. Był w sytuacji sam na sam z bramkarzem poznańskiego Lecha i nie zmarnował tej sytuacji. Kilka minut później kapitan Katowic Roman Szewczyk świetnie wykonał rzut wolny, podwyższając na 3-0 dla gospodarzy. Honorową bramkę dla poznaniaków strzelił w ostatnich minutach Gębura. Andrzej Strejlau, który oglądał to spotkanie, uważa, że był to mecz, który mógł się podobać.